Okej, odpalamy Kirby'ego i lecimy z quizem od cesarzu. Nie mam tutaj jakichś rzeczy dziwnych, dobra. Pik. Zaczynamy! Czy przeżyjemy atak dzieciopłodów? Kim jesteś? Dzień dobry, Urhara, jestem mężczyzną, jestem... Ile mam lat? Plus dwadzieścia. Dobrze, że dałeś te plus dwadzieścia, bo poczułbym się staro, jakbyś zamknął e, przedział wiekowy gdzieś tutaj. Plus dwadzieścia. Ja, ja już, kurde, widzowie, mam dwadzieścia pięć lat. Możecie w to uwierzyć? Ja, sp- spójrzcie na mnie. Czy dalibyście mi dwadzieścia pięć lat? Ile? dwadzieścia pięć mam. Wiem, że zachowuję się dalej jak szesnaście. Ile? No dwadzieścia pięć mam! No, no przecież nagrywam już jakieś... Jakieś dziesięć lat. Zacząłem jak miałem jakieś piętnaście szesnaście. No czyli, no dwadzieścia pięć mam. Stary pruch jesteś. Wiem, stary pruch. Młody jeszcze jesteś, czy ja wiem. Jaki jesteś? Miły, szalony, inteligentny, głupi, sexy, kreatywny, odważny, pewny siebie. Co ma to związane z quizem? Wiecie co? Ja to... Nie wiem, dziwnie jest oceniać w taki sposób sam siebie. Myślę, że lepiej, żebyście to wy mnie ocenili. W sensie, co byście tutaj dali? Automod! Kurde, bot banuje nam tutaj, jak piszecie sexy. Proszę nie banować w momencie, kiedy to jest odpowiedzią. Dobra, bo wy tutaj dajecie sexy. Kochani jesteście. Dobra, to be-, ben-, będę sexy. E, twój ulubiony kolor. Ja lubię połączenia kolorów, widzowie, to chyba kiedyś mówiłem. Lubię na przykład biel i czerń, albo biały i niebieski, albo czarny i biały. Jeśli miałbym, ale jeśli miałbym wybierać taki jeden pojedynczy kolor, to, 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 to czarny. Co jest dla ciebie najważniejsze? Miłość, przyjaźń, pieniądze, sława, życie, tylko ja, jedzenie! Um, znaczy nie, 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 nie. Lubię wpierdalać i, i to, to chyba każdy o tym wie, ale w sensie miłość łamane na przyjaźń, na, łamane na hajs. Mogę to połączyć? W sensie tylko tę połowę? Tak, tak, tak. Mogę. Nie no, ale tak, jeśli miałbym tak szczerze, szczerze, no to miłość, miłość i przyjaźń, tutaj Alicja, tutaj Melwinek, czekajcie, ja zadzwonię do Melwinka i powiem, patrzcie, zadzwonię do Melwinka i powiem, że go kocham. Hej, Melwinku, dzwonię do ciebie, żeby ci powiedzieć tylko, że cię kocham.
Słucham? Też cię kocham.
Live'a masz?
No, no, mam.
Wiedziałem, bo zawsze inaczej rozmowę zaczynasz.
Jak to?
No nie wiem. Zawsze mówisz coś głupiego, chyba że coś chcesz. Albo ja zaczynam, że coś chcę, a tak to nigdy tak nie zaczynasz rozmowy.
No to spierdalaj.
Ale o chuj ci chodzi. Chciałem zapytać, co grasz, jak ogólnie live.
Teraz robiłem quiz i wybieram, co jest dla mnie najważniejsze w życiu i wybrałem miłość i przyjaźń.
Co pieniędzy?
Zamiast... <laughs> Dlaczego tak mówisz?
On kłamie, jak tam była odpowiedź pieniądze, to kłamie jak skurwysyn.
Ty chuju najgorszy!
siedemdziesiąt pięć procent na kasę, a reszta przyjaźń, czyli dwadzieścia pięć procent przyjaźń i miłość. A większość na kasę.
Pierdol się, tyle ci powiem!
Za długo go znam. Kasa przede wszystkim, a później Alicja, ewentualnie ja.
Jesteś chujem najgorszym.
I, i mama jeszcze. Kim jestem?
Chujem najgorszym.
Uczę się od ciebie.
Co?
Uczę się od ciebie.
No jak tak możesz mówić? Co ja...
Ale ja mówię jak jest. Jakbym kłamał i potwierdzał to, co mówisz, to to byłoby inaczej.
Nienawidzę cię.
Ja wiem. Nie, mówię, że mnie kochasz, ale to było kłamstwo.
Ale kocham cię, ale tak, tak...
Widzisz, teraz sam się przyznałeś, że to, co zacząłeś rozmowę, to było zwykłe kłamstwo.
Dobra, ja tak więcej nie dzwonię do ciebie, jak ty masz takie rzeczy mówić. Ja tutaj wybrałem miłość, przyjaźń, a ty do mnie mówisz, że... że... Ja nie wiem.
Ale ja tylko mówię prawdę.
Nie mówisz prawdy. Znaczy trochę.
<laughs> Pół na pół
<laughs> Ale miałem też w jednej opcji jedzenie.
Nie no, jedzenie to nie, prędzej kasa.
Jesteś okropny.
Ja wiem.
No dobra, to trzymaj się, Melwinku. Dobra. Ja wybiorę miłość i przyjaźń. Nie słuchajcie się go. Um, dowiadujesz się, że dzieciopłody atakują. Jaka jest twoja reakcja? Spierdalam oczywiście. Radość, nigdy nie byłem na wojnie z takimi stworami. Dajcie mi broń tej... Nie no, nie chcę walczyć z dzieciopłodami. Uciekam, uciekam, widzowie. Wybierz broń do walki z tymi delikwentami. E, kałach, A W P, miecz, kosa, magia, kusza. Po co? Dobra, ja tutaj magią będę fireballami w nich napierdalał. Przed domem spotykasz Urharę. O Boże, to, to ja zagnę jakoś czasoprzestrzeń, nie? Który chce ci pomóc, jak robisz? Zgadzasz się, odmawiasz? Kto to jest? Nieważne, w grupie siła idzie ze mną. Odmawiasz, niech wydupia, nie? E, Jurch... Ty i Urhara widzicie, ale powiedziałem, żeby wydupiał. Ty i Urhara widzicie twoich przyjaciół, którzy są zahipnotyzowani przez dzieciopłody. Moi drodzy, Melvin jest zahipnotyzowany. A jeśli wybrałeś wcześniej, to bez Urhary. Co robisz? Spierdalam, tu chodzi o moje życie, pomagam im, e, pomagam im, a potem spierdalamy. W sensie, jeśli...
Jeśli jest zahipnotyzowany Melvin, e, moi drodzy, trzeba wziąć pod uwagę rozmowę, którą odbyłem niedawno z Melvinem, więc spierdalam, zostawiamy Melvina z tyłu. Gdzie uciekniecie szukać kryjówki? Ale ja w sumie zostawiłem przyjaciół, jestem sam w tym <laughs> momencie. Gdzie uciekniecie? Do sklepu, e, w góry, na wieś jest tam pięknie, cicho i spokojnie, do lasu obmyślić plan, do sklepu i, i, i zabarykaduję się w tym sklepie na początku. Co byś odczuwał? Ktoś do mnie dzwoni. E, co byś odczuwał, patrząc śmierci w oczy? Radość, melancholię, odwagę. Strach. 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 Twoi przyjaciele zostali porwani przez dzieciopłody. Mimo to masz odwagę zniszczyć ich bazę. Tak nie giną. Zabieram e, bombę i idę ich uratować. Gdy będą bezpieczni, rozsadzę ich bazę, przeżyję albo nie. Nie mam odwagi, to są... Hmm, w sensie mam wysadzić całą bazę dzieciopłodów i razem y, z nimi moich przyjaciół, tak? No to... No to... Wysadzam wszystko w pizdu. Przeżyłeś z najlepszym przyjacielem, ale ja go wysadziłem w pizdu. Wysadziłem Melvina i zostawiłem go wcześniej. Nie dość, że go wcześniej zostawiłem, to go jeszcze wysadziłem drugi <laughs> raz. Przeżyłeś tylko ty i twój najlepszy przyjaciel. No nie, wysadziłem go w powietrze. Tak nie ginął. Twoi przyjaciele zostali porwani przez dzieci. Nie ginął, wysadziłem ich. Melvin Ishtar, jestem niezniszczalny. Nie jesteś, wysadziłem cię w pizdu i zostawiłem. No dobra. Melvin, Melvina nawet jak się wysadzi, to, to wychodzi na to, że, że dalej żyje. Czy mogę jeszcze głośniej zrobić?